Szanowni Państwo, oświadczenia i komunikaty. Bardzo proszę pan Urynowicz, potem jeszcze ktoś. Proszę ewentualnie się zgłaszać elektronicznie, Szanowni Państwo, bo to też po to służy. Właśnie teraz chyba się nie da. Nie, ale to by się podświetlone było. Przepraszam, pan Urynowicz.
Szanowni Państwo, drużyna samorządowa radnych miasta Krakowa została wyzwana na pojedynek i nie jest to lanie się zimną wodą, tylko na pojedynek piłkarski z drużyną parafialną, z drużyną z parafii Matki Boskiej Częstochowskiej, Matki Boskiej Pocieszenia, przepraszam bardzo, w Krakowie na ulicy Bulwarowej. 7 września o godzinie 16 jest mecz. Oczywiście radni są reprezentowani dosyć skromnie, bo zgłosił się radny Fedorowicz, radny Ścigalski, radny Komarewicz, jest nas czterech. W piłkę gra się w 11. Byłoby miło, gdybyście się Państwo także, jak się nie pomożecie nam na boisku, to przynajmniej dopingiem wspierając, serdecznie zapraszam. Cel charytatywny, będziemy wspierać hospicjum Świętego Łazarza. Serdecznie zapraszam w imieniu swoim i kolegów piłkarzy radnych. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Pan radny Wojtowicz? Tak, bardzo proszę. Pan radny Ptaszkiewicz zaraz będzie też. Po radnym Wojtowicz.
Szanowni Państwo, Panie Przewodniczący, Wysoka Rado. Chciałem zakomunikować, ponieważ ustaliliśmy na komisji, która odbyła się w poniedziałek, Komisji Infrastruktury, że kolejna komisja jest komisją wyjazdową w celu zobaczenia jednej z budowli infrastrukturalnych, mówię o spalarni, i ponieważ ulegnie zmianie godzina rozpoczęcia komisji, mianowicie rozpoczynać się będzie o godzinie 13:30 już na terenie spalarni, a osoby, które są zainteresowane wyjazdem stąd, proszę o zgłaszanie się do pani Beaty Czepiec. Podstawimy busa i wszystkich chętnych zabierzemy. Przypominam, chciałem tylko poinformować, że kolejna komisja 8 września, Komisja Infrastruktury zacznie się nam na terenie spalarni o godzinie 13:30, czyli pół godziny wcześniej. Wyłącznie dlatego, że ponieważ to będzie trwało około półtorej godziny, a musimy wrócić, bo o godzinie 16 są kolejne komisje. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Termin wyjazdu 8 września.
Pan radny Ptaszkiewicz, bardzo proszę. Pan radny Kosior się zrezygnował, potem pan radny Zięba.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, ja chciałbym zaapelować do prezydenta miasta i myślę, że to jest również zadanie dla przewodniczącego Rady Miasta do tego, żeby podjąć jak najszybciej rozmowy i negocjacje zarówno z ministrem sportu, jak i z firmą EKS i zakończyć te toczące się spory, które niszczą wiarygodność Krakowa.
i reputację naszego miasta. Musimy być postrzegani jako partner wiarygodny, wywiązujący się z umów, a nie w wyniku zmiany zdania po prostu wycofujący się ze zobowiązań. I te spory, przerzucanie tego na część sądową jest bardzo ryzykowne i niebezpieczne. Dlatego apeluję, żeby nie niszczyć reputacji, wiarygodności miasta i jak najszybciej te spory zakończyć.
Dziękuję. Nie, to akurat pan Staszkiewicz. Pan Kosior zrezygnował, pan Zięba, bardzo proszę, też zrezygnował. Szanowni Państwo, czy jeszcze ktoś chce zabrać głos? Pan radny Rafał, bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, ja chciałem bardzo serdecznie podziękować w imieniu swoim i mojej rodziny za obecność na pogrzebie żony. Dziękuję panu przewodniczącemu, wiceprzewodniczącym, państwu radnym. Dziękuję serdecznie.